W czasie tej godziny świętej będzie nam towarzyszyć Psalm 28, błagalny i dziękczynny. Jest to krótki psalm i zachęcam, żeby czasem też tym psalmem się pomodlić, szczególnie wtedy, kiedy jest właśnie potrzeba i błagania, i dziękczynienia. Do Ciebie, Panie, wołam, skało moja. Nie bądź wobec mnie głuchy, bym wobec Twego milczenia nie stał się jak ci, którzy zstępują do grobu. Usłysz głos mego błagania, gdy wołam do Ciebie, gdy wznoszę ręce do świętego przybytku Twego. Nie gub mnie z występnymi i z tymi, co czynią nieprawość, co rozmawiają przyjaźnie z bliźnimi, a w duszy żywią zły zamiar.
Odpłać im według ich czynów, według złości ich postępków, według dzieła ich rąk im odpłać. Oddaj im własnymi ich czynami. Skoro nie zważają na czyny Pana, ani na dzieła rąk Jego, niechaj On ich zniszczy, a nie odbuduje.
Błogosławiony Pan usłyszał bowiem głos mojego błagania. Pan moją mocą i tarczą. Moje serce Jemu zaufało. Doznałem pomocy, więc moje serce się cieszy i pieśnią moją Go sławię.
Pan jest mocą zbawczą dla swojego ludu, twierdzą zbawienia dla swego pomazańca. Ocal Twój lud i błogosław Twemu dziedzictwu. Bądź im pasterzem, na ręku nieś ich na wieki.
A więc Tobie, Panie, zaufały nasze serca. Jesteś mocą i tarczą. Nasze serca się cieszą, pieśnią Ciebie sławimy. Bo umiłowany Boże, Ty usłyszałeś nas, wysłuchałeś nas i nasze błagalne głosy dotarły do Ciebie, abyś błogosławił nas, Twój lud, i chronił od najgorszych uczynków najgorszych ludzi, od tych, co są nieprawi i nie chcą się nawrócić. Od krzywdy, którą nam czynią, wybaw nas i daj nam łaskę, żebyśmy my nie odpowiadali krzywdą na krzywdę. Wznosimy do Ciebie nasze błagalne modlitwy, nasze ręce do świętego przybytku Twego, do serca Twego. Tak można podsumować, Panie, ten psalm, tą modlitwę. Na pewno święty Maron odmawiał ten psalm, modlił się nim. Święty Maronie, módl się, abyśmy nie tylko błagali, ale także dziękowali Bogu, abyśmy kontemplowali naszego Boga, którego adorujemy, który także jest w nas. Teraz zaśpiewajmy pieśń ku czci naszego Boga.
Wznoszę swe oczy do nieba. Ukrywam się w sercu Boga Ojca. Wznoszę swe oczy do nieba. Ukrywam się w sercu Boga Ojca. Mamy Ojca w niebie, On z miłości do nas posłał Syna na ziemię, by odkupić świat. Mamy Ojca w niebie, On z miłości do nas posłał Syna na ziemię, by odkupić świat. Mamy Ojca w niebie, On z miłości do nas posłał Syna na ziemię, by odkupić świat. Mamy Ojca w niebie, On z miłości do nas posłał Syna na ziemię, by odkupić świat. Mamy Ojca w niebie, On z miłości do nas posłał
Maria Sherio le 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 ziemię.
na ziemię, by odkupić świat. Mamy Ojca w niebie, On z miłości do nas posłał Syna na ziemię, by odkupić świat. Mamy
Ojca w niebie,
On z miłości do
La Maria le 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 la la.
posłał Syna na ziemię, by odkupić świat.
Mamy Ojca w niebie,
On z miłości do nas
Maria le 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 la la.
posłał Syna na ziemię, by odkupić świat, by odkupić świat, by odkupić świat, by odkupić świat, by
Odkupić
świat. Mamy Ojca w niebie, On z miłości do nas posłał Syna na ziemię, by odkupić świat. Mamy Ojca w niebie. Mamy Ojca w niebie.
Dzisiaj dziękujmy Panu. Wczoraj było uwielbienie, modlitwa spontaniczna właśnie wychwalająca Boga. A teraz tak dziękujmy Panu, jakby może nigdy z naszych serc ta modlitwa dziękczynienia nie płynęła, czyli jakby to było pierwszy raz. I zachęceni też tym psalmem dziękczynnym, który był dzisiaj odczytany, rozważany prosto, krótko. Panie, dziękujemy za to wszystko, co nam jeszcze przygotowałeś i tutaj na ziemi i w niebie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie, za ojca Daniela, ojca Grzegorza, wspólnoty i za te rekolekcje, które tak ojciec wspaniale prowadzi. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci,
Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie, za wszystkie łaski, którymi nas obdarzasz. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękuję Ci, Panie, że wydobyłeś mnie z głębokiej ciemności i prowadzisz drogą światła, drogą miłości i miłosierdzia. Dziękuję Ci, Panie.
Za dar codziennej Eucharystii dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie, za świętych libańskich, za te rekolekcje, w szczególności w dniu dzisiejszym. Dziękujemy Ci za świętego Marona, że dzięki Twojej łasce możemy poznawać, zagłębiać się w jego życie. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie, za wszystkie trudne doświadczenia, dzięki którym oczyszczasz nasze dusze. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Maria Mashalachenun, Adonai, Adonai Lechenun, Imalale Lechenun, Adonai, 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 Adonai. Teraz będzie chwila jeszcze adoracji w ciszy i później będzie apel.